Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest polski vlogasek, tak, Młody Gospodarz się wita, tu obora jak widać za mną skończona została. I krowy są, fajnie, pójdźmy sobie, zapraszam was. Krowa, fajnie. Ja i krowa. Na jednym zdjęciu. Prawowicie. I tak, będziemy je karmić dzisiaj i jak też chyba pojedziemy wywieźć gnojowicę od świń na te łąki, co prasowaliśmy. I taki jest plan, więc lećmy tam. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. Dobra, weźmiemy tutaj te kostki na razie. Dopełnijmy tę słomę, żeby było. Na razie. O! Może na jakoś, albo po trzy kostki, bo żeby... Chociaż mogłem na jakoś... O! Na jakąś tą przyczepkę, dwukółkę to zwalić i wtedy, no tak zrobimy. Halo? O. Szło? Dobra. Więc co? Chyba Władka weźmiemy. Odpalimy. I weźmiemy tą kółkę. Żeby tak nie latać. Dobra, podpięta, ale bez kabli. Ale tam kable nam nie są potrzebne. Cyk. O, O! Widzicie? Drzwi mi się otwierają. Mogę wywietrzyć, jak bąka puszczę. Ale maska mi się otworzy. O, zamkniemy ją. Dobra. Właśnie, ja mogę z otwartymi, zamkniętymi drzwiami. No fajnie, fajnie. O! Musimy zwalić sobie. Ups, nie tu. Czekajcie, bo jak trzeba trafić. O, nie trafiłem. O, trzeba rzucić porządnie ją. Pyk.
Piękna. Ojechane. Nie wiem, ile tego krowy biorą. Czy ja dodawałem, że nie będę aby siane, bo nie mam kiszonki. Tu na razie temeru nie będę robił. Aby siano, ale to wiecie, na wszystko przyjdzie pora. A ja chciałbym dodać, że nie wiem, czy mówiłem już, ale nie mówiłem. Zejdźmy sobie po drabince, że chyba mam 6 krów. Czy nie? Bo ja właśnie nie pamiętam, ile zamówiłem. Kurde mole. Jak pójdziemy do obory, to zobaczymy, ile mamy krów. Ale ja zapomniałem. Ale mi się wydaje, że 6 czy 8. Właśnie nie pamiętam. Tyk. Wychodźmy. Będziemy tak sobie brać, nie będę cofał. O czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 krów. One nie są takie młode. One są takie... Ojechane. One są takie... No, takie... Takie, że 12-miesięczne. Tak, roczne właśnie. Nie cielaki. Ojechane drzwi. Ale przeciąg. Aż zamkły się drzwi. Tak, będziemy karmić. Ojechany. O! O, ale ja silny jestem. O! Przepraszam bardzo, ale jak skopa wysunę. Cyk. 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 Jeszcze trochę chyba tam wleci. I okaże się, że całość. Weźmy sobie jeszcze tej słomy. Nie wiem, ile tam jest. Słomę mamy nakładzoną. Więc jedziemy.
O. A my powinno być ok wszystko. Cyk, myk, fuch. O! Chyba to już koniec. No, ale słomę możemy dać tak, żeby leżała to zawsze tam. Dobra. Niech leży. Jeszcze jeden. A, dwukółka siana i będzie ok chyba. Po drabinie, hyc, myk, fuch. O! Oj, spadłem. Połamałem sobie. No dobra. Jakoś tak muszę brać, tak bardziej wiecie. O. A może nie starczy? No ale powinno... Ale teraz nie będę robił sianokosów drugich. Chyba starczy na te wszystkie. Na te rok do następnych sianokosów. Ale wystarczy. Pierdyknę sobie. Tyk. Tyk. O. No. Jest tu niepełno koryto, ale 16 tysięcy litrów już jest. Tu sprawdziłem kanka, już jest 1 litr mleczka. Co? Ale fajnie, fajnie, co? No i hejo, już kończymy, widzimy krówki bardzo fajnie się tu zajadają, oporządzone są i taki tam blogasek z karmienia. Więc hashtag krowa i do następnego, cześć.